Witaj w miejscu, w którym opowiem nie tylko o monetach, a o pieniądzach. Odrobina wiedzy, poglądów i opinii w przystępnej formie. Zapraszam. Zbierajmy monety.
Serdecznie zapraszam do zapoznania się z nową serią filmów na kanale poświęconą sposobom przechowywania monet. Wiem, że oglądają mnie osoby dopiero przymierzające się do zbierania monet. Dobrze, by zdawały sobie sprawę z tego, że akcesoria są integralną częścią kolekcjonerstwa. Poza tym, nawet wieloletni kolekcjonerzy potrafią mierzyć się z problemem, którym jest podjęcie decyzji, wybór, jak przechowywać swoje zbiory. Zwłaszcza że z czasem sposób przechowywania i prezentowania zbioru potrafi się zmienić. Postaram się zgodnie z najlepszą wiedzą przedstawić zalety i wady różnych rozwiązań. Zarówno pod kątem ekonomicznym, by rozsądnie wydawać pieniądze, oszczędzać tam, gdzie można zaoszczędzić, ale też nie oszczędzać na czymś, co potem może się zemścić, na przykład na źle zabezpieczonych monetach albo niepotrzebnym oszczędzaniu na sposobie, który jest już dla nas docelowy. Spojrzę na temat też pod kątem spraw praktycznych, które wynikają z użytkowania i własnych doświadczeń, a także pod kątem fachowym. Odniosę się do uwag i zaleceń osób, które zajmują się numizmatyką zawodowo i od wielu, wielu lat. A tak w ogóle, to po co wszystkie te gadżety? Przecież ja chcę tylko zbierać monety. Po pierwsze, monety się niszczą. Odpowiednie przechowywanie monet zapobiega uszkodzeniom mechanicznym, korozji czy zabrudzeniom. Monety wykonane z nietrwałych kruszców mogą ulec niechcianym procesom, jeśli nie są zabezpieczone przed wilgocią, zanieczyszczeniami, a czasem wystarczy nawet samo powietrze. Używanie kapsli, holderów lub specjalnych albumów pozwala zachować ich wartość i estetykę na długie lata. Po drugie, poprawnie uporządkowana kolekcja ułatwia zarządzanie zasobami. Jeśli właściwie przechowujemy monety, możemy szybko odnaleźć konkretne egzemplarze, sprawnie uzupełnić braki w kolekcji czy uniknąć przypadkowych duplikatów. Można je układać według roczników, nominałów, krajów emisji albo innych kluczy, które sami sobie wymyślimy. Ale żeby ten klucz był trwały, żeby to się nie przemieszało, musimy te monety w czymś trzymać. Po trzecie, prezentowanie się kolekcji. Trzymanie monet w szafie sprawia, że nie możemy w pełni cieszyć się ich pięknem ani dzielić się pasją z innymi. Eksponowanie kolekcji w albumach, kasetach albo gablotach pozwala podziwiać je zarówno samemu, jak i w prosty sposób pokazywać je znajomym czy rodzinie. Dobrze zaprezentowane monety mogą być także ozdobą wnętrza.
Po czwarte, każdy musi wybrać sposób przechowywania monet pod siebie, tak żeby to jemu było najwygodniej. Istnieje wiele metod przechowywania numizmatów, a każda z nich ma swoje wady i zalety. Niektórzy kolekcjonerzy preferują kapsle i albumy, inni wolą specjalne kasety, jeszcze inni decydują się na sejfy dla większego bezpieczeństwa. To wszystko zależy od powodów, dla których zbieramy. Czy robimy to inwestycyjnie, czy hobbystycznie. Ważne, by dobrać metodę przechowywania do swoich potrzeb, miejsca i wartości kolekcji, aby była łatwo dostępna, bezpieczna i dobrze zabezpieczona, ale przede wszystkim sprawiała radość zbierającemu. Po piąte, choć nie wiem, jak bardzo byśmy się starali, od akcesoriów do przechowywania monet w numizmatyce nie uciekniemy. Jak nie wierzycie, to zróbcie mały eksperyment. Spokojnie, on nic nie kosztuje. Jeśli kasjerka wyda wam resztę w ślicznych, błyszczących, nowych menniczych monetach, obserwujcie je. Możecie je trzymać dalej w portfelu albo odłożyć na parapet. Wróćcie do nich po dwóch, trzech miesiącach i zobaczcie, jak one wyglądają. Ten eksperyment sprawdza się doskonale na współczesnych monetach, które bite są z materiału, który jest wyjątkowo podatny na warunki, w jakich się znajduje. Jeśli jesteś zainteresowany, zapraszam do oglądania. Regularnie będą pojawiały się nowe materiały poświęcone poszczególnym sposobom przechowywania monet. Kiedy skończę już publikację wszystkich materiałów, postaram się połączyć w jeden długi film. Tak, by wszystkie te informacje były w jednym filmie. Mam nadzieję, że znajdziecie tu coś, co pomoże podjąć najlepszą dla Was decyzję. A jeśli macie już jakieś swoje sprawdzone sposoby na przechowywanie monet, podzielcie się nimi w komentarzach. Chętnie poznam Wasze preferencje.
Na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że podzieliłem się z Wami wiedzą i przekazałem coś nowego. Jeśli tak, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i komentarza pod filmem. Będzie mi również niezmiernie miło, jeśli docenisz moją pracę i zasubskrybujesz mój kanał. Jeżeli nie zgadzasz się z moim zdaniem albo masz jakieś pytania, daj znać w komentarzu. Mam nadzieję, że do usłyszenia przy następnym temacie, który pojawi się już wkrótce. Cześć!